Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam do posłuchania audiobooka do książki Katarzyny Bednarczykówny Masz się łasić. Mobbing w Polsce. Wydawnictwo Czarne. Nie ma żadnych wiarygodnych liczb, które mogłyby pokazać prawdziwą skalę mobbingu w Polsce. Skalę przemocy psychicznej w relacjach między ludźmi pracującymi w prywatnych korporacjach, rodzinnych biznesach i potężnych instytucjach państwowych, w mediach, urzędach, na uniwersytetach, w szkołach, samorządach, fundacjach, kulturze, sądach, wojsku, fabrykach, szpitalach, sklepach, marketingu, mediach społecznościowych, gastronomii. Warszawa, wieś pod Kaliszem? Bez znaczenia. Ta przemoc jest wszędzie. Ma jedynie różne narzędzia. Jest to bardzo mocna i bardzo potrzebna książka, która uświadamia skalę, język przemocy i mobbingu w Polsce oraz narzędzia, e, jakimi możemy walczyć przeciwko mobbingowi. Uważam osobiście, że jest to lektura obowiązkowa dla każdego. Serdecznie polecam. Ewa Abart.